Aldona Plichta, dyrektor Centrum Administracyjnego Placówek Opiekuńczo-Wychowawczych w Kościerzynie. Jak nam się żyje w czasie COVID-19? Cóż, to bardzo złożone pytanie, na które nie sposób odpowiedzieć jednym słowem, zdaniem. Istotne jest ujęcie odpowiedzi w trzech perspektywach. Pierwsza to ja jako dyrektor, druga wychowawca, opiekun, koordynator i trzecia perspektywa dziecka, wychowanka. Jako dyrektor mogę zapewnić, że mimo trudnej sytuacji radzimy sobie mimo wielu obaw i lęków o los naszych dzieci, ich zdrowie i bezpieczeństwo, ale również o zdrowie opiekunów, wychowawców i pozostałej kadry CAPOW. W związku z pandemią wprowadzona została w naszym domu odpowiednia instrukcja i reżim sanitarny. Obowiązuje zakaz wejścia na placówki, jak i jej opuszczania. Zmodyfikowany został plan pracy opiekuńczo-wychowawczej tak, by zmniejszyła się rotacja pracowników i wprowadzono częściowo zdalny system pracy. Uruchomiono możliwość wsparcia psychologicznego dla wszystkich drogą mailową i telefoniczną. Utrzymano psychoterapię indywidualną dla dzieci tego wymagających. Dodatkowo przeszliśmy prawie całkowicie na bezgotówkowe dokonywanie zakupów drogą elektroniczną, gdzie dostarczany jest również do CAPOW towar. W niektórych jednak przypadkach jest to niemożliwe i w dalszym ciągu sami musimy dokonywać zakupów dla dzieci, chociażby lekarstw, warzyw i owoców. Wszystko to służy temu, by zmniejszyć ryzyko rozprzestrzeniania się koronawirusa i zakażenia. Służy ochronie dzieci i pracowników. Dodatkowo placówki wyposażone zostały w środki dezynfekujące i rękawiczki jednorazowe. Wydaje się, że zrobione zostało wszystko, by ustrzec się przed zarażeniem, jednak pewności nigdy nie będziemy mieli w 100%. Dużo zależy od nas samych, od tego, jak i gdzie spędzamy nasz czas, od naszej świadomości, którą rozwijamy również w naszych dzieciach i tego, czy zostajemy w domu. Druga perspektywa to perspektywa opiekunów, którzy stoją na pierwszej linii naszego frontu i są bezpośrednio w codziennym kontakcie z dziećmi. Jest to bardzo trudne zadanie w dobie COVID-19. Mimo towarzyszących każdemu z nas obaw o własne bezpieczeństwo i zdrowie, a nawet o życie, to oni, wychowawcy i koordynatorzy, wszyscy, powtarzam wszyscy, bo nikt nie skorzystał z możliwości pójścia na zasiłek opiekuńczy czy chorobowy. Każdego dnia przychodzą z siłą i energią do pracy. Bez tego i pozytywnego nastawienia nie daliby rady.
Jestem z nich dumna i jestem wdzięczna im za to, że potrafią w każdej trudnej sytuacji się zmobilizować i być jak zawsze zgranym zespołem, w którym jeden może liczyć na drugiego. Bez tego praca z naszymi podopiecznymi nie miałaby sensu i nie przyniosła pozytywnych efektów, zwłaszcza w tak dramatycznych czasach jak czas pandemii. Teraz szczególnie ważne jest to, aby dać naszym dzieciom poczucie bezpieczeństwa i co tu dużo mówić, miłości, której w okresie zbliżających się świąt wielkanocnych na pewno potrzebują, tym bardziej, że brakować im będzie i nie tylko im, bo również nam wszystkim, bliskości rodziny. Do tego dochodzą codzienne obowiązki, przygotowanie posiłków, obiadu, sprzątanie. To absorbujące czynności, do których nasi wychowawcy i wychowankowie są przyzwyczajeni, bo również oni, czyli dzieci, mają od dawna w tym swój udział. Wspólnie gotujemy, pieczemy, przygotowujemy się do świąt. Teraz jednak doszła żmudna i ciężka praca związana z odrabianiem lekcji online. Jest to bardzo czasochłonne i utrudnione ze względu na kolejkę do sprzętu komputerowego, którego niestety na chwilę obecną mamy za mało. Ale pragnę uspokoić wszystkich, że oczekujemy na tablety i laptopy dla naszych dzieci od darczyńców, które mam nadzieję, że dotrą do nas jeszcze przed świętami. To będzie wspaniały prezent dla nich. I tu może mały apel do nauczycieli. Pamiętajcie, że po drugiej stronie monitoru są dzieci i nie każde z nich, jak i ich rodzice, opiekunowie, są wybitnie zdolni. Jest trudno, bardzo trudno, ale radzimy sobie na tyle, ile możemy. Gdyby było tak dalej, to myślę, że bezpiecznie przetrwamy. Trzecią perspektywą jest perspektywa dzieci. To one nie zawsze rozumieją do końca to, co się dzieje. Epidemia, zagrożenie, zakaz wyjścia, zakaz odwiedzin. Chciałoby się krzyczeć w ich imieniu: nie, nie. Chcemy spotykać się z naszymi rodzinami, przyjaciółmi, sympatiami. Tego jednak nie możemy zrobić. Mimo tak trudnej sytuacji uważam, że nasi podopieczni spisują się rewelacyjnie. Jest im ciężko i mają chwilę zwątpienia, nerwy, emocje. Ale też wiedzą, że mogą liczyć na swojego wychowawcę i że jest do ich dyspozycji również psycholog. Myślę, że nasze dzieci mają zapewnione potrzeby egzystencjalne, ale cóż, cierpią jak każdy z nas, który jest pozbawiony kontaktu bezpośredniego z ukochaną osobą.
Pocieszające jest jednak to, że praktycznie wszyscy mają swoje telefony i mają możliwość porozumiewania się ze swoimi bliskimi, wychowawcami, psychologiem czy pedagogiem w tej trudnej chwili, również ze mną, co zdarzało się w przeszłości. Jesteśmy z nimi i dla nich. Dodać jeszcze mogę, że wychodzimy z naszymi dziećmi do naszego przydomowego ogródka. To miejsce, w którym możemy skorzystać z trampoliny, hulajnóg, rolek i korzystać z innych zabaw. Miło i wesoło spędzać czas na świeżym powietrzu, które daje dzieciom namiastkę poczucia wolności i szczęścia. Wyjście na dwór, na słońce jest również potrzebne naszej najmłodszej, niespełna dwumiesięcznej wychowance, która mieszka i żyje z nami razem ze swoją małoletnią mamą. O nie, szczególnie o nich myślimy i się troszczymy. Przygotowujemy się do świąt. Pani pedagog zorganizowała konkurs wielkanocny i konkurs walki z koronawirusem. Były więc wystawy prac, atrakcje i nagrody, a przy tym edukacja i profilaktyka. Podsumowując ten wyjątkowo niebezpieczny i trudny czas dla nas wszystkich, mogę uspokoić naszych przyjaciół i rodziny naszych dzieci, że niczego na chwilę obecną nam nie brakuje. Mamy jedzenie i picie. Środki ochrony osobistej i dezynfekujące uzupełniamy w miarę potrzeby, możliwości. Czekamy na maseczki, których właściwie nie mamy. Cóż, nie mamy również gogli, przyłbic i kombinezonów, oby nie były nam potrzebne. Nasze ogromne obawy i lęk budzi możliwa perspektywa przyjęcia nowego dziecka bez przejścia okresu kwarantanny i testu na obecność wirusa. Jest to problem wszystkich placówek opiekuńczo-wychowawczych. Dlatego mówi się, że domy dziecka to tykająca bomba. Nie daj Boże. Oby tak nie było. Dziękuję.